To ja jeszcze raz, oczywiście ja przywołuję pana Huberta B. do porządku i bardzo proszę o kulturalne zachowanie. Chciałem pana pouczyć, że w momencie, kiedy będzie pan tutaj robił zdjęcia torebek pań radnych, czy też będzie pan je napastował, może być pan pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Ja skorzystam ze swoich praw. Na ten temat już rozmawialiśmy kiedyś w komendzie policji i policja jest przygotowana na to, żeby w pewnym momencie jeszcze raz udzielić panu informacji, bo z tego co wiem, raz już pouczyli pana o bezprawnej pana działalności. Także bardzo proszę, może pan robić zdjęcia, może pan siedzieć w części dla publiczności, ale musi się pan zachowywać na tej sali godnie i musi pan po prostu przestrzegać reguł prawa. Prawo jest dla wszystkich, również dla pana Huberta B. Ok? Jeżeli będzie pan przestrzegał zasad prawa, to będziemy żyli w zgodzie. Jeżeli nie, no to niestety będziemy musieli pana przywołać do porządku. Bardzo proszę.